Więc zamiast się kłócić, skończ te wybryki, włącz niekrytego, zrób naleśniki. A Majka mi na to, że już oglądała, że bardzo nie lubi tego
Witam. Dziś oddamy hołd jednej z pierwszych polskich dobranocek pod tytułem Różne przygody gąski Balbinki. Nazwa może być myląca, więc może od razu wyjaśnię, że w tej bajce poznamy różne przygody gąski Balbinki. I to się nazywa dobry, jednoznaczny tytuł. W XXI wieku filmy animowane dla dzieci mają nazwy jak leki na potencję. Jak wytresować smoka? Mustang z Dzikiej Doliny? Stalowy gigant? Serio? Zapraszam.
Aj, tralala. Taka dziś ładna pogoda, a ja muszę siedzieć w domu i pilnować remontu.
Po pierwsze, jak na koniec lat 50., to całkiem sprytnie ktoś to wszystko wymyślił. Mamy kilka statycznych ilustracji tworzących coś w rodzaju ruchomego storyboardu, a pod wszystko podłożono głosy aktorów. Nice. Reszta to twoja wyobraźnia, no ale to było 50 lat temu w Polsce. Wtedy ludzie musieli wyobrażać sobie naprawdę dużo rzeczy. Jakoś mi się nie wydaje, że mój program cieszyłby się jakąś wyjątkową popularnością, gdyby był zrobiony tak.
Tak samo łatwo mogę przygotować też naleśniki.
To idealnie! Naleśniki.
Tylko.
Naleśniki?
Jeszcze mi pokaż, co więcej potrafi dubletta Horst.
Dam ci stówę, jak sprawdzisz odporność tej patelni na jej twarzy.
Naleśniki.
2 stówy. Raczej nie wygląda to na najczęściej subskrybowanego youtubera w Polsce. Ale wróćmy do gąski Balbinki i spróbujmy poczuć atmosferę tamtych czasów. Protagonistami tej kultowej dobranocki są gąska Balbinka, która nosi rozkoszny kubraczek i wstążeczkę od Dolce and PRL oraz kurczak Ptyś, wystrojony jakby miał zaraz pić 20-letnią whisky i grać w golfa. Pewnie gdybyśmy pokolorowali tę bajkę, to Ptyś wyglądałby mniej więcej tak. Babina, gdzie jest dołek? Być może to właśnie strojem Ptyś kompensuje swoje seplenienie. Szeplenene.
Zobacz, jak ślicznie. Podoba ci się? Nie za bardzo. Ja bym pomalował bez tych kwiatków.
Co za skurysyn! Gąska Balbinka zaprasza go na ptasie pogaduchy i wspólne wyciąganie robaka z ziemi, a on wchodzi na chama jak łysy z Brazzers i od progu marudzi, że gąska jest gąską, a żyje jak świnia i do tego czepia się, że kwiatki niemodne? Być!
Ja bym pomalował bez tych kwiatków. To wcale nie nowoczesne.
Sadzić, palić, zalegalizować! Ptyś? Niech cię gąska kopnie!
To wcale nie nowoczesne. Naprawdę? No to zamalujemy kwiatki.
Możemy zamalować.
Balbinka już zaprasza chłopaków do mieszkania, a jeszcze nie poznała koncepcji asertywności?
No to zamalujemy kwiatki.
Najpierw się młoda damo bierze tu, a dopiero później tu i tam. Nie musisz robić wszystkiego, co ci każe facet. No chyba że jesteś muzułmanką, wtedy rozkładaj płetwy, bo nigdy więcej nie zastepujesz.
Możemy zamalować, ale co powie pan malarz? Ten malarz nic nie powie, bo on poszedł wczoraj na śniadanie i jeszcze nie wrócił.
Podejrzewam, że w PRL-u każdy majster wychodził na śniadanie, a następnego dnia opuszczał izbę wytrzeźwień i wracał do pracy. O ile oczywiście sobie przypomniał, gdzie poprzedniego dnia skończył. Nie skończył.
Trochę mi szkoda tych ślicznych kwiatków.
No oczywiście, że szkoda tych pięknych kwiatków. W ogóle kim jest ten cały ptyś, że tak się rządzi? Twoim starym? Jak ci się, ptysiu, kwiatki nie podobają, to życzymy ci miłego dnia i arrivederci, chicken fucker. Tam są drzwi. Dziura wylotowa. Gąska ostatecznie nie może rozstać się z pięknymi kwiatkami i postanawia zamalować także stare meble.
Mamusia ucieszy.
Podczas gdy Balbinka dekoruje resztę mieszkania, ptyś naprawdę odwala hamówę i niszczy jej pracę. No co za patafian ze skrzydłami, dajcie wiatrówkę.
Doskonale. Już cały dół zamalowałem. Ale wyżej nie dostanę, muszę wleźć na drabinę. Wejdź, ja potrzymam.
No byś się spierdolił.
A nie zmęczysz się?
Spadł. Spadł. Obyś spadł z drabiny.
A nie zmęczysz się? Nie, bo nasz pan malarz okropnie się męczył. Co wszedł na drabinę, to musiał schodzić i odpoczywać.
Jak spróbujesz wejść na drabinę z 4 promilami powietrza w wydychanym alkoholu, to zrozumiesz, baby.
Teraz mocno trzymaj, bo włażę na sam wierzch. Ojej, za co ja się złapię? Chyba za sufit. Aj, kurczak, coś ty zrobił.
Ptyś, ty nie możesz być ptakiem, tylko ssakiem, bo masz zakuty łeb, baranie.
Coś ty zrobił. To na suficie? To moja ręka.
To naoczny dowód jego kretynizmu. Schodź stamtąd i idź sobie kup kolejne spodnie w paski i apaszkę, albo cię przerobimy na gongbao w 5 smakach. Ten ptyś to jakiś niereformowalny przykład kurczaka. Na takich od razu powinno się przeprowadzać aborcję poprzez jajecznicę.
Wiesz co? Niech tak zostanie. Powiemy mamusi, że mieszkanie wymalowała niewidzialna ręka. Dwie niewidzialne ręce, bo ja się drugi raz musiałem podeprzeć.
Powiemy mamusi, że mieszkanie wymalowała niewidzialna ręka? Kobieto, ogarnij się, nie kryj tego pacana! Poza tym mamusia w to uwierzy? Ona też ma ptasi móżdżek? Balbinko, już jestem, ćwir, ćwir!
A co to za ślady na suficie, ćwir, ćwir? A, mamusiu, dziś mieszkanie wymalowała niewidzialna ręka, ćwir, ćwir. Znowu ten przygłup tu był, ćwir, ćwir. Ale mamusiu, to mój najlepszy przyjaciel, ćwir, ćwir. W zeszłym tygodniu zrobił kupę w kształcie pentagramu na samochodzie ojca, ćwir, ćwir. Dzisiaj to, jeszcze jeden taki wybryk i dzwonię do KFC, ćwir, ćwir. Nie ćwir, tylko świr! On się powinien leczyć! Śrutem!
Hej, niewidzialna ręko, nie machaj tak pędzlem, bo zrzucisz kubę. Ty leci. Oj. Ajej. Nie mówiłam. Balbina, ja niechcący.
Niechcący to ewolucja nie wyeliminowała twojego gatunku.
Niechcący.
Niechcący to się dzieci robi albo wpada na meksykańskich marynarzy w Gdyni, ale nie coś takiego. Ten kamszot na jej twarzy nie jest efektem jego niezdarności, tylko jego arogancji, ćwir, ćwir, i za to należy mu się...
Oj, nic ci się nie stało? O, tylko jesteś troszkę pomalowana na szaro.
Balbina wygląda jak dziewczyna po randce ze mną, nawet dialogi są te same.
Idź już. To straszne. To się przecież zmyje.
Żartuję, tak naprawdę jak dziewczyna mnie poznaje i mówi do mnie: ja cię poznaję, ty jesteś tym zajebistym z internetu niekrytym krytykiem. Idziemy na randkę? To ja mówię tak. Nagle do domu wraca mamusia. Jej sposób mówienia jednoznacznie sugeruje zamiłowanie do otwartej butelki spirytusu, a pierwsze zadane pytanie tylko potwierdza moją teorię.
Balbinko, co tu się dzieje? Gdzie malarz?
Jak to gdzie malarz? Na kacu.
Co tu się dzieje?
Pani mamusiu, ja pani wszystko wytłumaczę, ja pani wszystko wytłumaczę. To było tak. Jakby nie wyjęła, to by tak nie wyglądała. Buja!
Wielkie niebo. O, moje dziecko, moje meble.
Moje dziecko, moje meble. Ja na pewno jestem w swojej domodziupli? Wszystko wskazuje na to, że Balbinka również ma zbyt duży przeciąg między uszami, bo totalnie nie zdaje sobie sprawy z tego, co zrobiła. Zniszczyła wszystkie meble i płaszcz mamusi, co oznacza, że cała rodzina będzie teraz musiała spędzić 4 miesiące w kolejkach, żeby to wszystko odkupić.
Balbina, ja niechcący. Czekaj, zaraz zejdę.
Ptysiu, teraz to my ci pomożemy zejść.
Już, już.
Wkurza ją strasznie, to jego buja, że dawno się sprzedał i może stać smoczek. Dodałam komentarz, nie wiem w jaki sposób.
Ogłoszenia parafia! Po pierwsze, nie wiem, czy już wszyscy słyszeli o sprawie Piotrka Ogińskiego z Kocham Gotować, którego moi widzowie mogą kojarzyć jako pomysłodawcę batona w naleśniku. Ale generalnie chodzi o to, że Piotrek w swoim programie powiedział, że w tatarze z Sokołowa jest dużo chemii, a Sokołów za taką opinię zażyczył sobie 150 tysięcy złotych. A sprawa trafiła do sądu. Jedyne, co możemy teraz zrobić, to jak największe nagłośnienie tej sprawy, bo nie wyobrażam sobie, pewnie większość z was też, żeby duża, poważna firma wyciągała pieniądze od youtubera, kucharza, któremu nie odpowiada jakość jakiegoś produktu. Takie numery to przechodziły za czasów gąski balbinki, nie każcie mi tego użyć. Jeśli chcecie wiedzieć o sprawie więcej, zapraszam do opisu tego filmu, gdzie znajdziecie wszystkie niezbędne linki. Po drugie, dobra wiadomość dla wszystkich, którzy słuchali mnie w Radiu Zet. W tym sezonie wracam i będę znowu was nękał od poniedziałku do piątku. Kiedy to wszystko wystartuje i o której godzinie będzie można mnie usłyszeć, poinformuję was w filmach, a także na moim Facebooku, także zapraszam do zalajkowania tegoż. I po trzecie, moja najnowsza książka jest już w drukarni i niedługo ujrzy światło dzienne. Na razie mogę wam zdradzić tylko tytuł, nie przejdziemy do historii, ale wkrótce powiem o książce trochę więcej, także trzymajcie rękę na dupie, na pulsie. Na dupie, na pulsie. Na dupie jest puls? A tak naprawdę zapamiętajcie nazwę książki, nie przejdziemy do historii, bo to dla mnie naprawdę ważny projekt. I na koniec pytanie dla was. Macie odpowiadać, goddammit! Jaka była wasza ulubiona dobranocka? Piszcie, a ja postaram się to uwzględnić w moich kolejnych odcinkach. Buja!
Jeszcze mi pokaż, co więcej potrafi dubletta Horse.
Dam ci stówę, jak sprawdzisz odporność tej patelni na jej twarzy.
Naleśniki?
2 stówy.